Witajcie moi wytrwali, to już piąta część, w której opowiadam na temat przedwczesnego wytrysku. I może to będzie już taka troszkę podsumująca część, gdzie odpowiem na kilka pytań, które widziałam w internecie, które zadają mężczyźni i może Wam się to w jakimś stopniu przyda oraz jeszcze dołożę może jakieś ciekawostki, jeśli zdążę. Cóż, moi drodzy, odpowiedź na leczenie w ogóle farmakologiczne za pomocą tego SSRI leków w postaci silnego lub umiarkowanego wydłużenia tak zwanego czasu do wytrysku jest naprawdę duża i skuteczna, bo osiąga aż 80%. Skuteczność natomiast metod treningowych oceniana bywa różnie. Bardzo pozytywnie w odniesieniu do oczywiście krótkoterminowych efektów, mniej entuzjastycznie powiedziałabym w stosunku do efektów tak zwanych długoterminowych. Ogólnie rokowania co do całkowitego ustąpienia problemu jest tak jakby dobre w niektórych przypadkach wtórnego przedwczesnego wytrysku, gdzie możliwe jest usunięcie czynnika wywołującego go. Naturalnie, oczywiście w naturalnych, zmienionym wytrysku przedwczesnym i wytrysku przedwczesnym rzekomym. Gorzej natomiast rokują przypadki wytrysku przedwczesnego utrzymującego się przez całe życie. Problem ma tendencję do nawracania oczywiście i może wymagać kontynuacji farmakoterapii. Jak oczywiście wspomniałam wcześniej, taki stan rzeczy dotyczy jednak mniejszości mężczyzn zgłaszających się oczywiście z problemem wytrysku. Co, kochani, trzeba robić po zakończeniu leczenia? No, powiedziałabym krótko, unikać dłuższej abstynencji seksualnej, czyli uprawiać życie seksualne, czyli dobrze mieć stałą partnerkę, kochani, a przynajmniej ją znaleźć. No cóż, co zrobić, żeby uniknąć na przykład zachorowania? Widziałam takie pytania w internecie. Systematyczna aktywność w ogóle seksualna ze stałą partnerką może mieć naprawdę walor zabezpieczający przed pojawieniem się tego zaburzenia, szczególnie u osób predyspozycyjnych, tak, czy też predysponujących, nie wiem jak to określić, do szybkiej reakcji wytryskowej. No cóż, dbanie o ogólną jakość relacji partnerskich, unikanie pośpiechu, cóż jeszcze? Postawa zadaniowa, koncentracja na pozagenitalnych elementach interakcji seksualnej, kochani, mogą mieć też oddziaływania, powiedziałabym, korzystne. Było pytanie w internecie, czy wytrysk a orgazm to to samo. No cóż, kochani, wytrysk zazwyczaj moim zdaniem kojarzony jest z orgazmem. Jednak, kochani, są to, uważam, dwa zupełnie różne zjawiska. Wytrysk spowodowany jest skurczami waszych mięśni miednicy i determinuje tak jakby uwalnianie się waszej spermy z pęcherzyków nasiennych. Orgazm, moi drodzy panowie, to jedynie skurcz mięśni miednicy i Kulminacyjny tak jakby punkt podniecenia. Warto wiedzieć, że nie każdy orgazm, moi drodzy, musi być powiązany z wytryskiem. W trakcie w ogóle ejakulacji sperma może cofać się do pęcherza moczowego. Jeżeli sytuacja się, kochani, powtarza, brakuje wytrysku podczas orgazmu. To może to oznaczać, że organizm mężczyzny może nie produkować po prostu, no mówiąc krótko, spermy. No cóż, może jeszcze dwa słowa, jak wydłużyć ten stosunek, chociaż już o tym wspominałam, ale może coś jeszcze dopowiem. W zależności od przyczyn wywołujących w ogóle przedwczesny wytrysk można stosować, jak już wiecie, różne metody leczenia tego dość frustrującego problemu. Wybór oczywiście odpowiedniego sposobu, kochani, leczenia powinien być zawsze poprzedzony wywiadem i konsultacją z lekarzem i chciałabym to zaznaczyć, przeważnie urologiem, jeśli podejrzewamy podłoże somatyczne lub jakieś zaburzenia, lub oczywiście seksuologiem, tu przypominam, jeśli problem szybkiego wytrysku ma podłoże psychogenne. No cóż, w zaburzeniach w ogóle seksualnych spowodowanych nerwicą i depresją, jeszcze dopowiem, dobre rezultaty przynosi leczenie, słuchajcie, farmakologiczne. Podczas terapii przyjmuje się antydepresanty, w tym głównie leki przeciwdepresyjne z grupy właśnie inhibitorów wychwytu zwrotnego serotoniny pod nazwą SSRI i czasem używam tej skróconej nazwy. Leki SARI oraz inhibitory, oczywiście, o których mówiłam, fosfodiesterazy typu 5. Zalecane oczywiście w przypadku zaburzeń erekcji. No cóż, kochani, cóż mogę jeszcze dodać? Specjaliści często zalecają mężczyznom także stosowanie maści z lidokainą oraz prylokainą. O co chodzi? Które aplikuje się na żołędź penisa tak około, jak już wspominałam, 15-20 minut przed rozpoczęciem stosunku płciowego. Te preparaty działają, kochani, znieczulająco i zmniejszają właśnie wrażliwość pręcia na tak zwane bodźce dotykowe, dlatego się je po prostu stosuje, nie wiem, czy to wcześniej wytłumaczyłam. I ważnym elementem w ogóle leczenia szybkiego wytrysku, u którego podłoża leżą takie czynniki jak na przykład zaburzenia lękowe lub traumatyczne doświadczenia z przeszłości, jest terapia, słuchajcie, poznawczo-behawioralna i w przypadku, gdy źródłem problemów z przedwczesnym wytryskiem są zaburzenia relacji partnerskich, zaleca się, słuchajcie, także udział w terapiach par przede wszystkim i psychologa. Myślę, że już powiedziałam Wam chyba sporo.
Może coś jeszcze dodam o ćwiczeniach, jeśli chodzi o ten przedwczesny, kochani, wytrysk. Coraz częściej mówi się w ogóle o naturalnych metodach przedłużenia stosunku, które są w pełni oczywiście bezpieczne dla naszego zdrowia, a przy tym skuteczne i sprawdzone. Jak, kochani, przedłużyć stosunek mężczyzny za pomocą ćwiczeń? Jedną w ogóle z najpopularniejszych takich metod jest zestaw ćwiczeń APE, które bazują na odpowiednio wykonywanych masażach, sterowaniu wyobraźnią i po prostu ćwiczeniach. I częściowo wykonywanych oczywiście samodzielnie, a częściowo z partnerką. I ćwiczenia te pozwalają, słuchajcie, na odzyskanie kontroli nad zbyt szybkim wytryskiem w ciągu, z tego co czytałam, do 4 tygodni. I drugim takim sposobem jest technika 3 palców, nie wiem, czy o niej słyszeliście, polegająca na odpowiednim nacisku punktu pomiędzy jądrami a odbytem, a następnie odczekaniu, aż podniecenie się po prostu zmniejszy. I dużą skutecznością cieszą się też treningi mięśni Kegla, które wykonuje się w 30 seriach skurczów tak zwanych i rozluźnieniach dna macicy, <laughs> przepraszam, <laughs> miednicy. Widzicie, jaka już jestem zakręcona. Ćwiczenia te oczywiście warto stosować rano i wieczorem, a czas w ogóle trwania jest uzależniony od każdego z nas indywidualnie. Skuteczną metodą jeszcze w przedłużaniu stosunków są ćwiczenia, słuchajcie, takie start-stop, które polegają, może o nich czytaliście, na naprzemiennym prowadzeniu się do, czy też doprowadzeniu się do punktu kulminującego, poprzedzającego oczywiście wytrysk, a następnie tłumieniu podniecenia. Należy jednak przy tym pamiętać o tym, że aby nie oczywiście zatrzymywać wytrysku, gdyż już on się po prostu zacznie. Ćwiczenie te można wykonywać samodzielnie podczas masturbacji lub oczywiście z partnerką, podczas różnego rodzaju pieszczot lub stosunków płciowych. Warto jeszcze pamiętać, że z problemem przedwczesnego wytrysku zmaga się nie tylko mężczyzna, ale także jego partnerka, która niejednokrotnie czuje się odrzucona z powodu braku emocjonalnej bliskości po nieudanym tak jakby stosunku. W związku z tym tak ważne jest to, by zadbać o dobre relacje w związku i czerpać przyjemność z upojnych chwil we dwoje, traktując je nie jak wyzwanie, a okazję do przeżywania głębokich, powiedziałabym, tak zwanych doznań. No myślę, że tak skrótowo Wam powiedziałam o tych ćwiczeniach, już skrótem, znaczy większego skrótu już jakoś nie mogłam zrobić. Chciałabym jeszcze Wam wspomnieć o naszej psychice, bo chyba obiecałam w którymś odcinku, a tutaj mam jeszcze kilka minut, więc myślę, że może to będzie akurat dobry moment. Ja osobiście uważam, że wiele problemów siedzi w nas przez wiele lata i są to problemy z dzieciństwa, są to problemy z naszych przeżyć pierwszych seksualnych z partnerami, których po prostu mieliśmy. I w wyniku tego, że coś nie poszło dokładnie tak, jakbyśmy chcieli, lub coś poszło tak, że po prostu nie spodziewaliśmy się tego w danym momencie, taki problem z tego czasu mógł po prostu utkwić w naszej, szczerze mówiąc, podświadomości. I w wyniku czego na chwilę obecną, kiedy już jesteśmy dorośli, mamy problem właśnie z przedwczesnym wytryskiem, ale niekoniecznie z przedwczesnym wytryskiem oraz z różnymi innymi problemami. Wszystko to jest tak zwane podłoże emocjonalne i ja myślę, że gdyby wyeliminować przede wszystkim przed farmakologią, czy też dotrzeć do takich przyczyn, które po prostu tkwią w nas lub stanowią nasze takie dogłębne, wieczne tajemnice, jeśli to tak można nazwać, to gdybyśmy poradzili sobie z tymi tajemnicami, czy też zaprzestali myślenia o tym, co było, myślę, że w znacznym stopniu mogłoby pomóc nam to w wyleczeniu się z czegokolwiek, a przede wszystkim jeśli chodzi o mężczyzn przy przedwczesnym wytrysku. I moi drodzy, więc chciałabym Wam zaproponować po prostu nie tylko ćwiczenia, o których wspominałam, które możecie znaleźć w internecie w postaci masażów, dotyków i etc. Chciałabym Wam również zaproponować ćwiczenia Waszego umysłu, ponieważ uważam, że jeśli macie z czymkolwiek problem, w Waszej podświadomości jest coś, co powinniście znaleźć, odnaleźć, dowiedzieć się, cóż to takiego jest i wyeliminować. Ponieważ właśnie to coś, które przed laty zrobiło Wam problem, kłopot, może być to kobieta, może być to jakiś inny problem. Ten problem utkwił w Waszej pamięci i może on sprawiać, że teraz po latach właśnie macie różnego rodzaju problemy, więc jeśli byście mogli dotrzeć do sedna problemu, które w Was tkwią, być szczerym przed samym sobą, postarać się wybaczyć sobie błędy, jakieś porażki, zminimalizować Wasze ego, ponieważ wielu mężczyzn, już wspominałam o tym w jednym odcinku, ma zbyt wybujałe, wygórowane, wręcz bym nazwała ego, które niestety często Wam nie pomaga, a wręcz przeciwnie, Wam szkodzi.
I gdyby się Wam udało trochę zmniejszyć to ego, myślę, że zaczęlibyście myśleć troszeczkę innymi kategoriami, bo w dzisiejszych czasach nie można liczyć tylko na farmakologię, medycynę czy też ćwiczenia. Ja uważam, że przede wszystkim trzeba wszystko rozpocząć od naszej głowy, od naszego umysłu i od naszych myśli. Jeżeli jesteś człowiekiem pesymistycznym, nieoptymistycznym, to naprawdę jesteś w większym stopniu narażony na wiele przypadłości, nie tylko na przedwczesny wytrysk. Ponieważ z tego co wiem, u pesymistów niestety problem ten czy inny się znacznie nasilają, ponieważ pesymiści nie myślą optymistycznie. Pesymiści myślą tylko o danym problemie, więc jeżeli będziecie myśleć tylko i wyłącznie o danym problemie i rozstrzygać ciągle w myślach ten problem lub co z nim zrobić, to uwierzcie mi, że będziecie otrzymywać tego problemu znacznie więcej i wiąże się to z wieloma prawami natury, chociażby z prawem przyciągania, o którym na pewno któryś z Was słyszał kiedykolwiek. I takie prawo przyciągania właśnie działa na takiej zasadzie, że jeżeli w naszej głowie są myśli nieodpowiednie, myśli złe, myśli frustracyjne, myśli o problemie i ciągle rozstrzygamy ten problem, dlaczego mam ten problem, ja mam ten problem, jestem przekonany, że mam ten problem, więc nie jestem wartościowy i etc., to cały czas potęgujecie tego więcej i naprawdę dostajecie tego więcej od życia. Nie wiem, czy przez kilka minut zdążę Wam to szybko wytłumaczyć, nie chciałabym zajmować Waszego cennego czasu, ale chodzi mi o to, że jeżeli byście zmienili sposób myślenia albo zastosowali takie krótkotrwałe ćwiczenie, chociażby na jeden tydzień, postarali się nie myśleć o swojej chorobie, postarali się nie myśleć o swoim problemie i jeśli macie ten przedwczesny wytrysk, postarajcie się zrobić na odwrót. Postarajcie się tak jakby oszukać swoją podświadomość. To nie będzie łatwe, bo będzie Wam ciężko, ale jeżeli Wam się uda, to mogę powiedzieć, że 99,9 jesteście wygrani. I naprawdę możecie mieć duży sukces i przezwyciężyć swój przedwczesny wytrysk w ten naprawdę bardzo prosty sposób treningu Waszego umysłu, Waszej świadomości, Waszego myślenia i tego, że wiecie, co to znaczy prawo przyciągania i jak ono działa. Niestety prawo przyciągania działa tak, jak działa i nie robi wyjątków. Przyciągacie, kochani, wszystko to, o czym myślicie, więc jeśli Wasze myśli są pozytywne, przyciągacie pozytywne rzeczy. Jeśli Wasze myśli są negatywne, przyciągacie negatywne myśli. Jeśli ktoś mi nie wierzy, to po prostu spróbujcie. To zaledwie kilka dni treningu własnego umysłu, a zmiany w Waszym życiu mogą być horrendalne I naprawdę może się wszystko poprawić, ulepszyć i nie trzeba będzie przyjmować farmaceutyków, ponieważ ja nigdy nie byłam i nie będę za typowymi lekami, ponieważ uważam, że jest to czysta chemia dostarczana do organizmu, która nas niszczy od środka. Jednocześnie w jakimś tam stopniu nam pomaga, ale w drugim niestety nas niszczy. Pozdrawiam, pa!